Chwilka, dosłownie chwilka dzisiaj, bez rozgadywania się, dużo szczegółów w tej sprawie, która jest tam wyszczególniona na miniaturze i o której mowa. Szczegóły są na moim profilu facebookowym i na mojej stronie facebookowej. Na profilu obecnie występuję w takiej dość dziwnej pozycji z takimi rękami do przodu, a na stronie zawsze jestem w czarnym golfie na tle jakimś takim sztucznym tle z mediów narodowych. I tam są szczegóły, których nie będę teraz tam wyczytywał, cytował, bo to by mi zajęło pół godziny. Krótkie streszczenie, jak widzę obecną sytuację polityczną w Polsce. <clears throat> I tam odsyłam na Facebooka. Na razie Facebook mnie toleruje, nawet całkiem nieźle. Nie banują, nie przeszkadzają, tam czasem postraszą, więc korzystam. Jeżeli ktoś kogoś nie przyjmuje do znajomych, to znaczy, że tam mi się znowu kończy limit i to nic nie znaczy. Jesteśmy w kontakcie, ja patrzę na maile, ale na maile patrzę tylko na profilu, na stronie nie, bo na stronie mi nie wyświetla. Także zapraszam na mój głównie profil tam z tymi takimi rękami do przodu, tak właśnie. Jak taki jakiś czarownik trochę tam występuje. I tam jest dużo informacji naprawdę. I dużo komentarzy, bardzo ciekawych komentarzy. Dzisiaj też proszę o Państwa komentarze, czy się mylę, czy się nie mylę, bo oczywiście te moje filmiki służą do tego, żeby komentować i żeby poprawiać, czy też wysuwać inne hipotezy. A więc głosowanie nad Funduszem Odbudowy spotkało się z bardzo wieloma komentarzami, które często idą w kompletnie jakieś absurdalne strony, nieistotne. Natomiast to, co jest istotne w tej chwili, to jest to, że obecna ekipa rządząca liczy na bardzo duże pieniądze do rozdania wyborcom. Notowania PiS-u spadały przez zimę ze zrozumiałych przyczyn. Potem się niby ustabilizowały, u niektórych sondażownie rosną, u innych spadają dalej. Nie jest to jasne. Myślę, że pisiarze, przepraszam bardzo, partia rządząca ma swoje wewnętrzne badania godne zaufania. Coś tam wiedzą. Sądzą, że pieniądze, po pierwsze, sądzą, że Unia Europejska wypłaci im jakieś pieniądze w najbliższym czasie, że oni te pieniądze rozdadzą wyborcom i że mają szansę wygrać wybory do Sejmu, albo przynajmniej uzyskać dobry wynik, no, pod połowę posłów, tak żeby mieć tam w okolicach połowy posłów znowu.
Jeszcze w najbliższych miesiącach. Tak myślę, że ja myślę, że oni myślą o tych najbliższych miesiącach, może o wiośnie, ale raczej o jesieni, ponieważ no, trudno się nie spodziewać, ażeby rząd światowy, globaliści, jak tam ich nazwiemy, nie wyskoczyli już jesienią z jakimś nowym pomysłem, który oni będą musieli w Polsce realizować i nieuchronnie stracą znowu popularność, którą sobie zaskarbią rozdawaniem pieniędzy, zniesieniem lockdownu, wyszczepieniem połowy Polaków i tak dalej. Tak oni sobie myślą. Mogą nam przeszkodzić nasi nadzorcy jesienią, więc teraz weźmy pieniądze od Unii, rozdajmy je i szybciutko, póki się jeszcze da, wygrajmy wybory. I do tego są namawiani przez mainstreamowe media, które im kadzą, że tak im teraz będzie rosło, że te pieniądze będą i tak dalej. Szczegóły znajdziecie Państwo właśnie <clears throat> u mnie na Facebooku, bo tam są w poprzednich dniach po prostu zamieszczałem rozmaite teksty, linki z komentarzami. Znakomity jest na przykład tekst wczorajszy, tekst Jakuba Bierzyńskiego, znakomitego socjologa, analityka, który bardzo inteligentnie zanalizował sytuację i wyciągnął z niej dokładnie odwrotny wniosek niż ja. To znaczy sytuacja jest właśnie taka i to znaczy, że teraz Kaczyńskiemu będzie z tym dobrze. A ja wnioskuję tak. Bierzyński pisze, że Kaczyńskiemu będzie z tą sytuacją dobrze i mu będzie bardzo szczęśliwy i będzie miał powodzenie. On pisze, Bierzyński pisze to po to, żeby Kaczyński zrobił wybory i je przegrał. A bo co? No bo właśnie o to chodzi, że obecne rządy pisowskie są słabe. Rząd pisowski, jeżeli będzie trwał do końca kadencji, będzie rządem słabym. Nie będzie mógł brać nas za pysk. Traci posłów, traci poparcie, musi zabiegać w każdym głosowaniu o kogoś tam, o Gowina, o Ziobrę, o Lewicę na przykład, o PSL, o poszczególnych posłów, nawet z szeregów samego PiSu, nawet nie Solidarnej Polski czy Gowinowców. Ostatnio był to problem z posłem Zawiślakiem i posłankami Siarkowską i Janowską. Trójka posłów PiSu zagłosowała przeciwko Funduszowi Odbudowy. A więc skoro musi zabiegać, to nie może zbyt łatwo za mordę wziąć.
Natomiast gdyby przegrał wybory, możliwy będzie prawdopodobnie rząd z premierem, nieznanym nam zupełnie jeszcze kandydatem, gdzieś tam ukrytym głęboko, premierem wysuniętym przez Ruch Hołowni, Polska 2050 Hołowni. I to dopiero będzie zamordyzm. Bo jeżeli będą mieli pewną większość w Sejmie, jeżeli będą bezpośrednio podczepieni pod dużo groźniejsze ośrodki nawet niż dotychczasowa była praktyka PiS-u, no to <laughs> po prostu wezmą za pysk już bezlitośnie, wprowadzą obowiązek szczepień. Jeżeli nie przymus wręcz, to jest różnica. Obowiązek to jest to za niespełnienie obowiązku szczepienia grozi grzywna lub areszt w zamian za grzywnę. Areszt lub prace społeczne w zamian za grzywnę niezapłaconą, natomiast przymus to jest przymus, to przychodzi policja i zgarnia. Na razie tego przymusu nie da się tak łatwo wprowadzić, nie ma go w przepisach, ale to jest kwestia jednego zdania dopisanego do dowolnej ustawy, jak to się teraz praktykuje i ten przymus będzie. A więc to nas może czekać, jeżeli Kaczyński da się skusić zelenim głosom i zrobi wybory, licząc na pieniądze, a pieniędzy nie musi dostać, dla jasności. Unia nie musi tych pieniędzy dać. Po pierwsze, jeszcze nie wiemy do końca, czy ten fundusz odbudowy będzie. Jest ogromna presja na przykład w Finlandii, żeby to ratyfikować, ale w Finlandii jest teraz największy problem z ratyfikacją. Wystarczy, że Finlandia nie ratyfikuje, to już tego nie będzie. A po drugie, no ratyfikacja pewnie zostanie przepchnięta, ale za to pieniądze będą uwarunkowane. I nie wiadomo, kiedy będą. A w ogóle też nie wiadomo, czy będą, bo jeszcze coś się może wydarzyć. A na pewno nie wiadomo, czy będą do jesieni. A zatem cały ten plan Morawieckiego, Kaczyńskiego, myślę, że bardziej Morawieckiego, no bo Kaczyński tego wszystkiego nie rozumie, opiera się na wątłych podstawach, na wątłych przesłankach, że tak dostaniemy te pieniądze i zdążymy przed kolejną czwartą falą, przed kolejnymi jakimiś pomysłami rządu światowego, przed jakimś klimatycznym stanem wojennym, który nam narzucą, nie wiem, za pół roku albo kiedyś. Zdążymy w tym czasie zrobić wybory, zapewnić sobie rządy na kolejne 4 lata i teraz już będzie, żyć nie umierać. Oczywiście już wtedy wprowadzimy wszystkie te pomysły, każemy Polakom chodzić na czworakach z torebką foliową na głowie, no bo chodzi o to, żeby nie oddychać, nie wydychać dwutlenku węgla do atmosfery. Każemy złomować wszystkie samochody. A, spalinowe na pewno. No, diesle to zaraz już w ogóle. Wszystkie spalinowe zaraz potem, a elektryczne też. A po co? A co? W końcu te elektryczne są napędzane w sumie energią z węgla, bo w Polsce przecież tej baterii nie da się <laughs> naładować, jeżeli przedtem elektrownia nie spali węgla. No właśnie. Tak, tak, złomować wszystkie samochody. No więc to wszystko będzie realizował PiS, jeżeli wygra wybory. Tak sobie myślą, ale nie wygrają, bo wygrać ma kto inny. I do tego jest Kaczyński namawiany, żeby zrobić wybory i je przegrać. I tym optymistycznym akcentem kończę, dzwoniąc dzwonkiem wolności i czekając na Państwa komentarze tutaj, ale także na Facebooku, gdzie na razie, jak mówię, jestem mile widziany najwyraźniej i na razie działamy na Facebooku. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia przy najbliższej ważnej okazji.